Dobra, no to zaczynamy z tym koksem. Pierwsze pytania będą z Discorda. Nie mam. W 24. Z 55? Tak dosłownie to w sumie nie żyłem. Ej jo, to bardzo było sus. Ale chłop ma esse. Nikt mnie w niewoli nie trzyma. Siema, to ja. Kurna, nie wiem, nie chce mi się szukać. Właściwie to my się nigdy nie spotkaliśmy. A na YouTubie ani TikToku nie ma nic, więc to jest koniec.